Siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie na tym odpowiadaniu z Q&A. Więc tak, co, to może już przejdziemy do pierwszego pytanka. Pierwsze pytanko to jest tak. Czy w przyszłości planujesz mieć jeszcze jakieś zwierzątka? Na to pytanie mogę powiedzieć, że tak, bardzo bym chciał. Choć nie wiem, czy na pewno będę mieć. O, tutaj kurki już złapały cosik. Dobrze. Więc tak, to co? No to chyba już przechodzimy do kolejnego pytanka. Ogólnie te pytanka się też powtarzały. Niektóre były podobne, niektóre się powtarzały. Jest ich 17 pytanek. No to co, lecimy już do kolejnego pytanka. Jakim jest? Od kiedy interesujesz się kurkami? Oj, kurkami interesuję się już bardzo, nawet powiedziałbym, że nawet bardzo długo. Już od 4 albo 5 lat, już tak dokładnie też nie pamiętam, ale już bardzo długo, więc tak to mogę wam powiedzieć. Więc tak, ile masz lat? Czyli coś, co zawsze mnie widzowie pytali na live'ach, czy to na odcinkach, czy to wszędzie, po prostu w komentarzach. Mam 13 lat, w listopadzie 14, więc tak. Dobrze, czwarte już pytanie, wow widzowie. W którym roku się urodziłeś? W 2011. 2011 właśnie i to było właśnie tak, czyli gdzieś w listopadzie, tak jak wam dobrze mówiłem. Dobrze, o, jeszcze tutaj coś porwały te kurki. Dobrze. Czy masz Roblox? W Roblox. Tu jest takie trochę pytanie, nad którym się trochę zatrzymam, ponieważ Robloxa zinstalowanego jak tako mam, ale za bardzo w niego nie gram. Więc tak mogę wam to powiedzieć. Do której klasy chodzisz? Nie wiem, czy to już było takie pytanie. O kurczę, mi karteczka taka wypadła, bo ja to na karteczce robię. Więc tak. Do której klasy chodzisz? Chodzę do klasy siódmej. Tak, właśnie do klasy siódmej, więc tak. Do klasy siódmej. Dobrze, to lecimy już do ósmego pytanka. Ile płaciłeś za gołębie Kingi? Wiesz co, to ci mogę tak powiedzieć temu widzowi, co mi to zadał. Za Kingi płaciłem 150 zł za parkę. Nie jest to jakoś dużo, ponieważ Kingi właśnie wychodzą trochę za dużo, więcej, więc no to była mega fajna cena. Więc tak.
No to co, już lecimy do kolejnego pytanka. Szybkie te pytanka pewnie zajmą to pewnie z 10 minutek, może i nawet mniej. Więc tak, czy siedzą na jajkach jakieś kurki? Tak, siedzą na jajkach jakieś kurki i właśnie chyba nawet dwie kurki siedzą na tych jajkach, więc tutaj mega fajnie, będę mieć kurczaki, a to jest bardzo super rzecz, pamiętajcie, wtedy subskrybujcie kanał i lajkujcie, a zobaczycie, będzie mega, mega, ale to mega super. Więc tak, dobrze, więc tak, lecimy. Ile lat ma twój piesek? Dobrze, pytanie dziewiąte, ile lat ma twój piesek? Mój piesek już jest troszeczkę starszy, ma na imię też Roxy. I ma lat tutaj właśnie 8, więc no to już jest troszeczkę sporo jak na pieska, ale no jeszcze się dobrze trzyma, więc to jest też bardzo ważne. Dobrze. Gdzie kupiłeś kury albo je wziąłeś? Gdzie kupiłem kury? Kupiłem kury na Połańcu, nie wiem, pewnie raczej nie wiecie, ci co może są z Podkarpacia, to wiedzą. Ja kupiłem kury w Połańcu, więc tutaj taki, tak wam mogę powiedzieć to. Tam jest taki właśnie, tam jest dużo takich ptaków, kur i oczywiście jakiś samolot też tutaj leci, jak zawsze, na każdym live'iku zazwyczaj były. Więc tak. Ile miałeś lat, jak je zacząłeś nagrywać? Że chodzi pewnie o kurki i w ogóle. Ile lat miałem? Nie pamiętam, ile dokładnie lat miałem, ale chyba wtedy chodziłem do czwartej albo do piątej klasy. Wiem, że to było wtedy takie trochę, bo to wiem, że wtedy zacząłem. Był mój pierwszy kanał, którego mi zhakowali niestety. Tamtego konta już nie mam, teraz mam to nowe konto i właśnie tam już długo tutaj nagrywam, jak widzicie właśnie. Więc tak, no co, chyba już przechodzimy do kolejnego pytanka, nie wiem, tutaj chyba już nic więcej o tym nie powiem, więc tak. Czy podoba Ci się nagrywanie na YouTubie? Oj, widzowie, no tutaj pytanie łatwiutkie. Oczywiście, że mi się podoba to nagrywanie to na YouTubie, choć było dużo przerw. No niestety, nauka. Ale tak, podoba mi się bardzo, oczywiście. Dobrze, więc kolejne pytanko. Czy planujesz skończyć z YouTube'em? Widzowie, no nie, raczej na razie nie mam takich myśli. Nie miałem chyba raz, bardzo miałem, raz chyba miałem taką myśl, ale to nie było tak coś. Raczej nie. Były tylko przerwy.
Były tylko przerwy, to tak. Więc tak, no to jakoś tak. Dobra, tutaj pytanie, które się powtarza. Pewnie niektóre, a nie, nawet nie. Kiedy, czy planujesz nowe zwierzaki? No to to się pytanie powtarza. Tak, raczej właśnie tutaj wam mówię, że no chciałbym mieć, ale no nie mam jeszcze pojęcia, czy na pewno będę mieć, ale bardzo bym chciał. Więc tak. Dobrze, to już pytanie 15, lecimy. Kiedy ogarniesz grupę na Discordzie XD? Kiedy ogarnę, ona już jest ogarnięta, więc też was bardzo tutaj serdecznie zapraszam na nią. Wbijcie właśnie tutaj sobie na jak to się nazywa, na posty, tam jest właśnie link do mojego kanału, znaczy się nie do kanału, tylko do mojego właśnie Discorda, więc zapraszam. Dobrze, pytanie 16. Gdzie kupiłeś kury? Dobra, tutaj kolejne pytanie, które, o kurczę, które się już powtarza. Kupiłem kury w Połańcu, właśnie tam, gdzie praktycznie wszystkie kurki kupiłem, tylko że no te, które, bo ja mam też dużo z jajek kurek, żeby nie było też, że właśnie te, ja mam bardzo dużo jajek z jajek kurki, więc to jest też bardzo fajne u mnie. I to bardzo polecam tak robić. Raz tam kupić i to jest właśnie mądre takie. Ile masz lat? Dobrze, kolejne pytanie. Te trzy pytanka tutaj, te dwa pytanka tutaj były, co się powtarzają. Trzy pytanka tutaj, więc mam lat 13, w listopadzie 14. I tak, koniec pytanek. Wszystkie pytanka już są zadane, więc co? Do zobaczenia w następnych odcinkach, postach, shortsach i chyba dzisiaj będzie live'ik, więc narka, pa pa!